Pan prezes powinien się wreszcie zbudzić albo powinien zasnąć, w zależności od tego, w którą stronę partia zdecyduje, żeby poszedł. Słuchając tego, co mówił pan prezes Przysusze, to już o tym mówiliśmy. Pan prezes nie zarysował nowej wizji Polski. Niestety.
Zarysowaliśmy kilka możliwych scenariuszy, w których no, naszym zdaniem może się sytuacja rozwijać, ale też może się nie rozwijać w wyniku braku elastyczności prezesa Kaczyńskiego. Życzymy prezesowi i kierownictwu Prawa i Sprawiedliwości właśnie takiej elastyczności i życzymy tego państwu, sobie, Polsce, żeby prawica okazała po raz drugi polityczną mądrość, bo po raz pierwszy okazała, wybierając Karola Nawrockiego na prezydenta. I teraz oczekujemy od szeroko rozumianych środowisk prawicowych podobnej politycznej mądrości dla dobra naszego kraju, a mając na myśli dobro naszego kraju, mam na myśli rozwój cywilizacyjny Polski, na który wszyscy zasługujemy i mamy realne ku temu możliwości.